Dzień dobry kolejnego dnia. Jesteśmy nie wiadomo gdzie w sumie, <laughs> ale ogólnie udało nam się koniec końców znaleźć jakąś miejscówkę do spania. Zostało nam dzisiaj 120, nie mniej już.
130.
100, tak? Czy jednak 100, 120, 130 km do mety. My się powoli zbieramy, jest godzina 9 i jedziemy najpierw jeszcze do sklepu, a potem już w stronę mety. No i zobaczymy, jak to tam dzisiaj będzie wyglądać, ale mamy nadzieję, że uda nam się dzisiaj już spać na mecie. Lecimy do Giresun, ale najpierw trzeba pozmywać. Dobra, pokażę wam, jak tutaj wygląda ta nasza okolica. Tutaj jest żuczek. Tam się jeszcze Kuba siłuje z namiotem na górze. I to są nasze śmieci, także my je zaraz sprzątniemy. No i ogólnie tutaj jest morze. Tam są góry. Tu jest morze. Tam jest miasto. No ale tu jest już jeden wielki syf. W sensie nie żuczek. No, że tak powiem, chodzimy trochę po śmieciach. Której myśmy tu przyjechali? Pierwszej w nocy. Ja już po prostu spałam po drodze, już nie umiałam. Jak się obudziłam, to co chwilę zasypiałam. No i przyjechaliśmy się, po prostu rozbiliśmy, poszliśmy od razu spać. Więc nawet w sumie nie widzieliśmy tego syfu, bo było ciemno. No ale lepsze to niż spanie w jakiejś nie wiadomo jakiej dzielnicy w jakimś mieście. Jak tam uczucia po wczorajszym wieczorze?
Po przejściach się udało, ale było ciężko. Wszyscy mieli już dość w pewnym momencie.
Tak.
Nie dość, że zmęczenie, to jeszcze nie mogliśmy znaleźć noclegu ani nic. Jeszcze dostałyśmy z Marysią opierdziel od jakichś panów, że nie przeparkujemy żuka.
No.
Ale wszystko jest super, pospaliśmy trochę i kierunek meta.
Na razie jest ciepło. Potem już się obudziłem, ciepło było i otworzyłem tą tylną naszą ścianę i moskitierę zrobiłem, nie?
Znaczy to jest plus tego namiotu, że tam możesz się otworzyć z każdej strony i wieje.
No. My tak właściwie od kiedy?
Ja sobie się tu po prostu poduszkę dałam potem na dach i sobie tak leżałam.
No, jak latałem, nie?
No.
No to fajne.
Silnik, tak. Będzie dolewany olej?
Bańkę przynajmniej zużyjesz może, co?
Panie kierowniku, ile żuk spala?
Nie ma. Koło z wyliczeń takich średnich koło 10,5 litra na 100.
Kuba jest naszym kierownikiem.
Przydzielę zadań.
To raz, <laughs> dwa. Zapisuję wszystkie koszty po prostu, wszystkie paragony, ile paliwo kosztuje, winiety, w ogóle wszystko po prostu, za co płacimy wspólnie. Dzięki temu przeliczył, ile żuk spala. Czy to dużo, czy mało. Panie kierowniku, jaka cena paliwa?
Trochę mniej niż 5 zł, 4,90 będzie.
Tak to można, nie?
A nie po 8 zł.
To są liry.
Mhm, to jest 9 groszy tam, mówimy 10, ale daj mniej trochę. On sobie poszedł? Myślał, że większy bak jest.
No chyba tak.
Mnie tu to bawi, że oni wszyscy tu muszą, wiesz, karta tankuje ci i nic nie możesz zrobić samemu, nie?
No.
41 litrów. 2, 2, 6, 0, 7. 2, 2, 6, 0, 7. I to jest ile złotych teraz trzeba przeliczyć. 204 zł 22 grosze.
Dotarliśmy do sklepu, idziemy na zakupy. Tyle w temacie. Otwierać!
Co się stało?
Jakie busiki! Karty.
Nie w remoncie.
Uuu, ale targ.
Jak 5 minut mety, nie?
Mamy takie rogaliki jak O, to jest pyszne. Olej.
Kawy w puszkach okazały się być naszym ulubionym napojem.
Jak? Mati, co myślisz o takich?
Jakieś szklaneczki. Idziemy na herbatkę. To co weźmiemy?
No.
Dziękuję. Łatwiej po polsku się dogadać.
A co?
Polonia.
Ha, Polonia.
Ja jak specjalnie jeszcze nie, bo da się...
Nie chcemy tureckiej herbaty?
Yardımcı olmak istediğiniz bir şey var mı benden? Ben size yardımcı olayım.
Size yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Czy mogę ci pomóc?
Aha, spyta się o herbatę dobrą.
To masz, dalej. Okej?
Która herbata jest najlepsza?
Çay güzel güzel, çay güzel. Bak. Bu da güzel.
Weź, tak to no.
A to jest to samo?
Ha. Bu maksimum, bu minimum.
Mhm. Fajnie. No to tą wezmę. Dziękuję.
Ha, nerede kullanacaksınız? Yani az mı lazım böyle minim?
Mhm.
Tamam yeter. Efendim abi.
Dziękujemy.
Efendim.
Zrobiliśmy zakupy i teraz już kierunek meta.
Tak.
I nie zgadniecie, ile jest stopni w Brzuku.
Ile?
Nie wiesz ile?
Nie pamiętam.
Zgaduj.
50.
Trochę mniej. 48,5 dokładnie. W Polsce aktualnie jest 15. Przed chwilą pisałam z mamą, przynajmniej u nas w miejscowości. Nie no, jak się jedzie, to wieje, więc aż tak tego nie czuć. Gorzej jak się stoi. To wtedy się wszystko nagrzewa. Nie wiem, czy to mówiłam, ale ogólnie parę dni temu w Giresun było 20 stopni. Teraz już jest 25.
To i tak fajnie. 25.
No, nie ma źle, nie? Ale w Wiśle u nas jest 12.
Poważnie?
<laughs> Tak.
Może przez te deszcze?
No. Jedziemy na metę, ale oczywiście obowiązki są najważniejsze. Wrzucam właśnie film z rajdu Koguta na YouTube'a. Także zapraszam do oglądania, jak ktoś jeszcze nie widział. No i co? Wrzucam i kierunek meta.
Chyba, że ze wszyscy fotę zrobimy.
Jesteśmy na mecie dosyć wcześnie, chyba jesteśmy jednymi z pierwszych w ogóle ekip, które przyjechały.
Nie, tam w pizdu stoisz.
Meta, znaczy tam już dalej stoją, ale i tak wszyscy dopiero się zjadą, większość.
Hello!
Hello.
Here. How is the journey? Is good?
Okay. Excuse me?
How is the journey? Is good?
Yes!
Yes, one person €8 and price, as you know, is
Okay.
That's 3 euro?
two people, just
Four.
Four, four.
four people.
Welcome!
Hi! <laughs>
Czyli musimy bransoletki mieć
I ogólnie na mecie można spać, tylko trzeba za nią zapłacić. Ale ogólnie prezydent Giresun jest bardzo miły, w ogóle witał nas, nagrał wcześniej filmik na Złombol, że w ogóle się mega cieszy, że przyjedziemy i sam, uwaga, przyleciał na metę i wiceprezydent także, znaczy na start, kiedy wyjeżdżaliśmy ze stadionu w Chorzowie, my wystartowaliśmy wcześniej, ale no wow, po prostu wow, pierwszy raz coś takiego się zdarzyło.
Thank you!
Thank you.
Jak się czujecie? Jak emocje?
Do mnie to nie dochodzi w ogóle, co to się...
A ja się świetnie czuję, Jezus, no aj serio, ale ja
Ja też się cieszę bardzo, ale...
Ale mega super miejscowa, nie?
pierdzielę.
Tu jest morze, w ogóle jaki mamy
Tak, ale...
Żuk.
dostęp do morza. Tam już się zakopali, tam już kogoś traktor wyciąga. A już pojechali, już chyba wyciągnęli. I ogólnie pokręcimy się tu trochę, pewnie ponagrywamy, zobaczymy, co tu w ogóle jest. Pewnie pójdziemy potem się kąpać do morza. No raczej, jest super.
Na miasto pójdziemy chyba, nie?
Na miasto też pójdziemy. Wow, mega. Pokaż się. Dostaliśmy takie naklejki na wjeździe, żebyśmy... O, witamy, po polsku napisali, żeby wiedzieli, że my jesteśmy na imprezie i że się tu śpimy. Ogólnie plan jest taki, że teraz idziemy się wykąpać, póki nie ma jeszcze tyle ekip i prysznice nie są zajęte. I potem idziemy się tu przejść i na miasto i w ogóle się trochę ogarniać, także tak. O, stary jedzie.
Żeby tam. Trzymam.
O, jak zakopcił. <laughs> Dzień dobry, witam Was po przerwie. Jest godzina 15:43, tutaj dalej mam czas polski ustawiony na zegarku. Idziemy na miasto ogólnie ogarnąć sobie, co tutaj jest. Umyliśmy się, przebraliśmy się, pogadaliśmy z ludzikami i nawet rozbiliśmy trochę nasze obozowisko, pokażę Wam. Tak to tu wygląda. Tutaj mamy taki sznurek zostawiony dla naszych znajomych. No i zostawiliśmy im miejsce, żeby mieli gdzieś tutaj stanąć i żeby nikt tutaj po prostu nie wjechał, to daliśmy ten sznurek. No. A my lecimy zobaczyć, co tutaj jest ciekawego.
Idziemy coś zjeść. Nie wiemy co, ale coś.
A co? Kebab. Kebab.
Tureckie?
No.
Kiedyś na pewno.
Nie dziś?
Nie wiem.
Kurde. Święte krowy.
Poczujmy się jak oni.
Czujmy się jak oni dokładnie.
Ogólnie to trafiliśmy do takiej restauracji kebab, w sumie miał być kebab, a wyszła restauracja, że wszystko nam przynoszą i sami sobie robimy kebaba. Przynoszą nam mięso, przynoszą nam takie placuszki.
Weź sobie dwie, bo one się są strasznie cienkie.
No, są bardzo cieniutkie, więc trzeba wziąć więcej.
Bądź rączki.
I to ogólnie dajemy tu i to mięso ściągamy łapką. Trochę ciężko idzie. To odkładamy. I teraz mamy tu pełno dodatków, trochę już zjedliśmy, więc tego aż tyle nie ma. Ale to sobie możemy nałożyć co chcemy i oni cały czas to donoszą, więc trzeba im powiedzieć stop, żeby przestali. I dostaliśmy nawet widelce w woreczkach i chusteczki do wycierania rąk w woreczkach. Także pełna profeska ogólnie. Tego się nie spodziewaliśmy totalnie. Dziękuję za uwagę.
No to jak?
Pyszne i co? No i nie wiem.
I polecamy, naprawdę.
Nie spodziewaliśmy się, nie?
Nie, nie, nie. Szok.
Mi to bardziej smakuje niż w Polsce.
Oj tak. Zdecydowanie.
Naprawdę. Idziemy się modlić, kochani. Dobra, ogólnie z zewnątrz to miejsce nie wygląda na takie mega fajne. Ale było mega spoko i zapłaciliśmy 1760 lirów, czyli no jakieś powiedzmy, że 176 zł za 4 osoby. Tak mniej więcej. Idziesz? A, tam masz wodę, tak? Chcesz się napić? Przyjdź z nami na plażę.
No może pójdzie jeszcze.
Kochani, przyznajcie się, co kupiliście?
Nic.
Nic nie kupiliśmy.
Kuba?
Ja nic nie kupiłam.
Co?
Co kupiłeś?
No nie wiem, w jakimś takim sklepie chińskim byliśmy.
Słuchajcie, kupiliśmy sobie oryginalne tureckie
Tureckie.
I mamy pamiątki jeszcze.
Adidasy. Nawet dostaliśmy oryginalne skarpetki z Adidasa.
No i co? Teraz ty masz jedną i ja mam jedną.
Musimy się jakoś dogadać.
A my dostałyśmy parę. Chłopaki się muszą dogadać.
Ale dała nam za darmo.
No.
Tylko że
No.
Już zarobiła, bo te skarpet...
Adidas bez nazwy Adidas, także...
Tak?
No, nie ma tutaj.
O. <laughs> Wiesz, ją kosztowała te para skarpetek pewnie, nie wiem, 10 groszy na przykład, nie?
A my szczęśliwi, że skarpetki dostaliśmy.
Także tak. Tak, ogólnie tak. Jest ciekawy. Za 3 pary razem z Kubą zapłaciliśmy 154 zł. No.
Teraz zgadujemy, ile wytrzymają. Tydzień, dwa albo trzy.
Ja tam przecież to są oryginalny.
Myślę, że wie.
To są oryginalne, Kuba, to co mówisz?
Właśnie się teraz będę bał w tym w górę wejść, bo kurde, jak mi podeszwa odleci.
No właśnie. <laughs> O to nie iść w tym w góry. Producent nie przewidział chodzenia w tym w góry.
Aha.
W ogóle nie przewidział chodzenia w tych butach.
Idę koło ciebie.
No
Drogą! Nie wiem. Chyba chodzi o to Złombol. Nie widać nas.
XD, co to było?
Chyba są zachwyceni Złombolowiczami.
Foto, foto, foto. A ze wszystkimi robię zdjęcia.
Robert Lewandowski.
Uwaga, bo tu wiedzie, jak... Ale ma jakiś monstrum ma, nie? Co to od spodu ma?
Wróciliśmy z zakupów i plan jest taki, że idziemy teraz do morza. Co wy na to? Nie wiem, czy mnie słychać, bo gra głośna muzyka i pewnie jestem daleko, czy za blisko. Idziemy po naszych znajomych, bo teraz przyjechali, więc jest zmiana planów.
Siema!
Siemaneczko!
Ogień! Dzięki.
Waiting for you in a town where I've always stuck around. It's always easy when I see someone waiting there for me. Well, there's a whole lot of love in a home from above.
You take your coat off and raise that smile, the one unheard of for 1,000 miles. We share the future just like the past. The good and bad times are gonna last. Well, there's a whole lot of love in our home from above.
Jesteśmy na mecie, przyjechali do nas znajomi, więc będę powolutku kończyć przynajmniej ten dzisiejszy dzień, nie wiem czy film. To się okaże, jak będę montować. Idę świętować z innymi. Może jeszcze coś nagram, jak pójdziemy pod scenę, bo na pewno będzie dzisiaj licytacja. No ogólnie jest świetna impreza, świetna atmosfera, sami widzicie, co tu się dzieje, po prostu coś niesamowitego, jest pełno ekip, jest wspaniała plaża, wspaniałe morze. A jutro najprawdopodobniej pojedziemy dalej w stronę Gruzji. Także zostańcie z nami i przeżywajcie z nami dalej tą przygodę, bo ona się nie kończy na mecie. Dopiero jesteśmy przed połową naszej drogi. Bajo, do zobaczenia w kolejnym filmie albo za chwilę. Do zobaczenia w każdym razie.